Partnerem programu jest Fundacja Terra Nostra.
Zielony Ład co do zasady miał wprowadzić nowe zasady w rolnictwie i przygotować je do nowych wyzwań. Tymczasem póki co wprowadza trochę chaosu, przynajmniej informacyjnego, jeżeli chodzi o terminologię stosowaną w obrębie rolnictwa. Rolnictwo węglowe, rolnictwo regeneratywne, rolnictwo zrównoważone, rolnictwo zintegrowane. Dużo pojęć, które rolnicy słyszą i których trochę się gubią. I właśnie o tym, jak powinniśmy traktować rolnictwo, jeżeli chodzi o nowe wyzwania, będę rozmawiał z moim Państwa gościem w programie Rolniczy Temat. Bartłomiej Czekała, zapraszam na program. Moim i Państwa gościem w kolejnym odcinku programu Rolniczy Temat jest ponownie pan Adam Bałcza z Fundacji Terra Nostra. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Właściwie to pan Adam nie tylko jest moim gościem, co ja jestem gościem pana Adama, bo dzisiaj, jak Państwo widzą, Rolniczy Temat nie w studiu, a w terenie. Jesteśmy w gościnnych progach Fundacji Terra Nostra w Opolu, także jesteśmy, gościmy siebie nawzajem dzisiaj w tym programie. Bardzo mi miło, panie Adamie, ponownie z panem rozmawiać. Przyznam szczerze, że widzimy się też tutaj dlatego, że jest pan ostatnio strasznie zabiegany. Dużo się dzieje nie tylko w rolnictwie, ale też w waszej fundacji, w waszych działaniach. O tym za chwileczkę powiemy w szczegółach. A zanim przejdziemy do rozmowy, to Państwa zachęcam tradycyjnie do lajkowania, subskrybowania naszego kanału, polubienia tego filmu, komentowania. Czekamy na Państwa opinie. A jeżeli oglądacie nasz program na portalu top agrar kropka p l, to nie zapomnijcie o logowaniu do strefy premium, żeby wszystkie wartościowe treści móc czytać i przeglądać. Wracamy do rozmowy, wracamy do pytań. Jak wspomniałem, sporo się u Państwa dzieje i zaraz do tego przejdziemy, ale chciałem zacząć od tego, co wspomniałem na początku tego programu. Ile tak naprawdę, Panie Adamie, mamy tych rolnictw w Polsce? Mamy dużo pojęć, mamy wiele rolnictw, czy mamy jedno rolnictwo w Polsce?
Słyszymy, słyszymy coraz częściej o wielu właśnie pojęciach, o, tak jak Pan wspomniał wcześniej, o, o węglowym rolnictwie zrównoważonym i tak samo rolnicy do tego podchodzą. Pytają nas, to jakie jest dla mnie najlepsze to rolnictwo, prawda? A tak naprawdę według mnie i moich kolegów tak, tak myślę, że rolnictwo to jest jedno, y, mające na celu wyprodukowanie jak największej ilości towaru, żeby nam zabezpieczyć żywność, jak najlepszego jakościowo i przy jak najmniejszym tym negatywnym wpływie na środowisko, czyli tak, żeby nie szkodzić temu środowisku, zadbać o to środowisko. I to rolnictwo powinno być jedno, świadome, po prostu świadome.
Wasze podejście do tego rolnictwa jest określane jako, jako, jako dojście do rolnictwa, inaczej, rolnictwo regeneratywne, które ma doprowadzić do pewnego stanu. O co tu chodzi w tym, w tym pojęciu?
To znaczy stanu. Chcemy poprawiać stan gleby. Od tego musimy zacząć i, i, i tak jak e, e, współpracujemy z gospodarstwami, z rolnikami, to to jest podstawa. Pierwszy krok, który robimy, to odpowiednia analiza, a później interpretacja, żeby zacząć regulować tą glebę, żeby poprawiać, regenerować tak naprawdę tą glebę, to co przez ostatnie ileś lat e, niestety, ale no, zaniedbaliśmy. Ten podstawowy warsztat właśnie, jakim jest gleba, on w coraz to gorszym stanie jest w niektórych gospodarstwach, e, e, więc my rolnictwem regeneratywnym mamy pomóc tej glebie, odpowiednio ją zbilansować, przywrócić jej tak naprawdę tą wartość, e, tą żyzność, to, to, to co ona nam daje, żeby miała jak najlepsze warunki tam i mogła nam dać ten jak najlepszy plon, jak najwyższy plon. I, i tak naprawdę to rolnictwo regeneratywne to nie jest tylko takie odbudowanie tego, co i doprowadzenie gleby do, do takiego pierwotnego stanu tak naprawdę, ale, ale dodanie czegoś więcej, tak? Z roku na rok chcemy, żeby było lepiej, żeby gleba lepiej funkcjonowała. Wiadomo, że są pewne granice tego wszystkiego, ale starajmy się w każdym roku i staramy się w każdym roku, żeby poprawiać parametry gleby, a dzięki temu tak naprawdę i uzyskiwać lepsze plony, wyższe plony, oszczędzać na produkcji, czyli mniej zużywać nawozów, mniej środków ochrony roślin, mniej szkodzić klimatowi też i mniej tej glebie szkodzić.
To kolejne pytanie moje jest, czy da się to zrobić, jak to zrobić i ile czasu to może zająć?
Oczywiście, że się da. Wszystko zależy od tego, jak już gospodarstwo funkcjonuje. W niektórych gospodarstwach, żeby pierwsze tak naprawdę jakieś takie efekty, korzyści z wprowadzania różnych praktyk, bo rolnictwo regeneracyjne to nie jest, czy regeneratywne to nie jest tylko i wyłącznie jakaś jedna określona praktyka i wprowadzę coś, zmienię jakąś jedną czynność w gospodarstwie i, i już będzie lepiej. Nie, to jest takie szerokie, holistyczne podejście i to jest wiele praktyk tak naprawdę i wiele składowych tego, żeby funkcjonować w taki właśnie sposób w gospodarstwie, w sposób regeneratywny. I pierwsze efekty możemy już po roku czasu zobaczyć, niekiedy nawet szybciej, niekiedy, żeby zobaczyć korzyści w glebie, uregulowanie struktury, doprowadzenie do odpowiedniego bilansu wapnia, do magnezu na przykład w kompleksie sorpcyjnym, to nawet krócej, prawda? Ale tak, żeby taką pełną, jakby to nazwać, konwersję, tak? I to, żeby funkcjonować w sposób regeneratywny, no to dwa, trzy lata, niekiedy nawet dłużej, bo niekiedy to jest przemodelowanie płodozmianu, wprowadzenie innych roślin w płodozmianie, tak? Bo niektóre płodozmiany są tak ubogie, że mają dwie, dwa czy trzy gatunki tylko, prawda? Więc tutaj ten czas jest naprawdę, nie ma jakiegoś takiego schematu i nie ma czegoś takiego, że, że rok, dwa i już będziesz funkcjonował w sposób regeneratywny, tylko to wszystko indywidualnie od tego, jak gospodarstwo funkcjonuje, na jakich glebach pracujemy, jak te, jaki stan jest tych gleb, jaki poziom jest właśnie węgla organicznego w tej glebie. Wszystko jest wiele składowych na to, żeby, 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 żeby stać się, że tak powiem, rolnikiem regeneratywnym, a dążymy do tego, żeby to było jak najszybciej, żeby te efekty rolnik zobaczył już jak najszybciej.
W tym programie nie mamy tyle czasu, by Pan mówił o szczegółach, ale w szczegółach mówicie bardzo dużo w terenie, bo tak jak mówiłem na początku, jesteście bardzo zabiegani. Dużo spotkań, dużo szkoleń i najnowsza rzecz, która dopiero co się skończyła, kolejna odsłona, już chyba trzecia edycja rewolucji regeneratywnej. Brzmi to groźnie, Panie Adamie, ale co się kryje za tym pojęciem? Z kim wojujecie?
Tak, sama rewolucja brzmi groźnie, ale niestety, albo niestety, no nie jest aż taka, taka zła, jak się, jak się wydaje, ale tak, to jest trzecia edycja rewolucji regeneratywnej, którą realizujemy e, dzięki finansowaniu e, ze środków unijnych z, z funduszu E I T Food i, i dzięki nim jesteśmy w stanie właśnie prze, e, przeprowadzić szkolenia, e, żeby uświadomić rolników, bo to są szkolenia tylko i wyłącznie dla rolników, żeby pokazać im, czym jest rolnictwo regeneracyjne czy regeneratywne, jak działa, jak funkcjonuje i pokazać na żywych przykładach, na przykładzie gospodarstw, które już takie praktyki stosują od iluś lat, kilku czy kilkunastu nawet lat i funkcjonują w sposób regeneratywny. Chcemy po prostu, żeby rolnicy mieli okazję poczuć to rolnictwo, poczuć glebę, poczuć to, że to można robić, że można te zmiany wprowadzać i usłyszeć tak, tak naprawdę od praktyków, że jest to coś, co nazywa się rewolucją regeneratywną, ale zaczyna się najpierw w naszych głowach od rewolucji zmiany myślenia i podejścia do gleby, do funkcjonowania gospodarstwa i może dlatego tak jest to nazwane, a tak naprawdę to, co już później na polach się dzieje u nas w gospodarstwach, to niekiedy rewolucją nie jest, bo niektóre gospodarstwa już robią wiele rzeczy w taki właśnie sposób, tak, czy wpisujących się tak naprawdę w to rolnictwo regeneratywne, bo i zostawiają słomę na polach i stosują nawozy organiczne w dużych ilościach, czy w takich, że jak mają dostęp oczywiście, także odchodzą od pługa tak naprawdę, czyli minimalizują tą uprawę taką orkową, która no niestety, ale negatywnie wpływa na, na naszą glebę. Więc kwestia tylko, że tak powiem, tej rewolucji najpierw w naszych głowach i dzięki takim szkoleniom, co widzimy i mamy ten feedback od, od rolników, którzy uczestniczą w tych szkoleniach, to, to, to widzimy, że jednak takie podejście, to jak my im chcemy to przekazać, myślimy w jak najprostszy sposób, to jest dla nich zrozumiałe i, i, i to, co oni nam mówią, to jest, że ja o tym wcześniej nie pomyślałem, nie? To jest takie, bo to takie proste, no to, to jest za proste, to jest niekiedy oczywiste rzeczy po prostu, tylko, tylko trzeba to w inny sposób może przekazać i, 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 i złożyć w całość, żeby zrozumieli i tyle. Także zainteresowanie tym programem rewolucji regeneratywnej jest też bardzo duże, z czego się cieszymy, bo jest to, tak jak Pan wspomniał, trzecia edycja i zgłasza się coraz więcej gospodarstw. Niestety mamy tam pewne ograniczenia ilościowe, więc nie jesteśmy w stanie wszystkich przeszkolić, ale dla tych, którzy się nie załapali na tą rewolucję regeneratywną, myślę, czy na to szkolenie, myślę, że zrobimy dodatkowe jakieś takie szkolenia w terenie w różnych rejonach Polski, żeby też ten temat rozgłaśniać i, i mówić jak najszerzej o rolnictwie regeneratywnym.
Szkolenie, warsztaty, jak sam wspomniał, dla węższej grupy osób i liczba jest ograniczona, ale robicie też duże rzeczy, gdzie liczba miejsc już jest mniej ograniczona, a mówię to o kongresie, który już niedługo, bo piętnastego czerwca. To też bardzo ważne wydarzenie, nie tylko dla Was, ale dla tego procesu, w którym uczestniczycie i który y, y, przeprowadzacie, jeżeli chodzi o, o rolnictwo w Polsce. Proszę parę słów powiedzieć o tym, co takiego, czym jest ten kongres, co takiego tam się wydarzy i kogo będziemy mogli na nim zobaczyć.
Tak, mówi Pan o BioReaction, co jest i będzie pierwszym tego typu forum czy kongresem poświęconym tylko i wyłącznie rolnictwu regeneratywnemu, takiej właśnie praktyce, takiej produkcji żywności. Pierwsze w Polsce takie, mamy nadzieję, że nie tylko w Polsce. Rozgłaśniamy to, gdzie tylko możemy i tutaj chciałbym zaprosić wszystkich Państwa piętnastego czerwca pod Poznań do Kórnika na, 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 na właśnie BioReaction, na Forum Rolnictwa Regeneratywnego. To będzie impreza, w której będziemy chcieli pokazać też na żywym przykładzie gospodarstwa funkcjonującego w sposób regeneratywny, pokazać, że to działa, pokazać bardzo ciekawe doświadczenia, żeby można było poczuć, dotknąć tego rolnictwa regeneratywnego, to jak gleba funkcjonuje, jak my możemy na tą glebę wpłynąć i co się w niej będzie działo, jak to życie w glebie wygląda. Mamy kilka fajnych naprawdę takich doświadczeń i e, pozakładanych, które w bardzo, myślę, bardzo obrazowy taki sposób pokażą, jak funkcjonuje gleba, jak to życie w glebie funkcjonuje, jak jest ważne, co się tam dzieje, jakie procesy zachodzą. Chcielibyśmy po prostu, żeby każdy, kto tam przyjedzie, mógł zobaczyć efekty rolnictwa regeneratywnego i, i, i poczuć to rolnictwo i jeżeli nie jest do tego przekonany, to zaszczepić się tą ideą i zobaczyć, że to jest coś, co tak naprawdę funkcjonuje i przynosi fajne efekty.
Na kongresie będzie i teoretycznie, i praktycznie, będzie fachowo i merytorycznie, ale też chyba będzie trochę rozrywki, bo o jakimś konkursie słyszałem też, który Państwo planujecie.
E, tak, jest, jest, jest konkurs, jest konkurs. E, konkurs jest przygotowany właśnie tylko i wyłącznie dla rolników. Będą, e, będzie za chwilę ogłoszony. E, będzie dotyczył e, e, tego, żeby pokazać, jakie czynności już się u siebie w gospodarstwach może robi z punktu widzenia rolnictwa regeneratywnego, czy to uprawa, czy właśnie podejście do nawożenia. E, będzie to konkurs, gdzie rozstrzygnięcie tego konkursu e, e, będzie właśnie na e, forum, na BioReaction. Nagrody są bardzo ciekawe, bo, bo jest i współpraca z nami jako fundacją i nasze wsparcie jest też jedną z nagród, yy, także yy, można powiedzieć nasze doradztwo nawet, tak? Także tutaj yy, nagrody, nagrody są bardzo ciekawe, myślimy, że konkurs też będzie ciekawy, ale oprócz konkursu wspomniał Pan też o teorii, o, o praktyce, co chcemy pokazać. Chcemy i zaprosiliśmy i mamy potwierdzenie dwóch, chyba myślę, najbardziej znanych osób w świecie z punktu widzenia rolnictwa regeneratywnego i biologizacji. Można by powiedzieć założycieli biologizacji i osób, które w Stanach Zjednoczonych e, zaczęły e, e, w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych po prostu Pracę nad rolnictwem regeneratywnym, właśnie nad taką produkcją. Gary Zimmer, który według wielu jest uznawany za tego ojca biologizacji, potwierdził, będzie u nas na forum, będzie tak naprawdę miał swój wykład, będzie uczestniczył w debatach, gdzie będziemy poruszać tematy produkcji żywności, produkcji regeneratywnej, tak? Będzie tak samo Neil Kinsey, który z drugiej strony tak naprawdę bardziej i konkretniej skupił się na ziemi, na analizę, na analizie gleby, na interpretacji wyników e, i na konkretnych zaleceniach już do, do rolników. E, on będzie też na naszym forum, będzie, będzie miał swój wykład, e, będzie w debatach uczestniczył i będziemy tam poruszać tematy właśnie gleby, tego, e, jak to funkcjonuje, jak to interpretować przede wszystkim, bo, bo, no bo jednak to podejście nasze do, do gleby jest, jak się słyszy od rolników, troszeczkę inne. I, i, i mamy nadzieję, że nie, żeby nie było tylko i wyłącznie takiego też forum, gdzie, gdzie będziemy pokazywać, jak maszyny, jak ta praktyka tak, działa i funkcjonuje, ale też, żeby usłyszeli i poznali osoby, które tak naprawdę w Polsce nie są jeszcze tak do końca rozpoznawalne, ale, ale jak się wpisze w Google nawet Gary Zimmer, no to tam od razu wy, wyskakuje pierwsze, pierwszy link, że ojciec biologizacji w Stanach Zjednoczonych. To jest człowiek, który zaczynał biologizację w Stanach Zjednoczonych. Także cieszymy się bardzo, że, że potwierdził, że będzie. Jeżeli to są osoby z Ameryki, tak jak wspomniałem, ale nie ma się co obawiać, bo mamy tłumaczenie symultaniczne, także ktoś, kto nie zna w pełni języka angielskiego, czy nie jest to dla niego taki komfortowy, że tak powiem, język, to, to będzie mógł sobie to, będzie miał tłumaczenie, będzie mógł w trakcie sobie posłuchać, będzie mógł nawet zadać pytania, bo to też o to chodzi, żeby, żebyśmy się wymieniali tak naprawdę naszym doświadczeniem i tym, co robimy.
Powiedział Pan dużo o tym wydarzeniu i myślę, że można skorzystać z okazji, zaprosić naszych widzów do udziału w tym kongresie. Proszę powiedzieć, kiedy i gdzie będzie można się zarejestrować, zapisać, żeby wziąć udział w tym kongresie.
Tak, tak naprawdę już teraz, w tym tygodniu, ale od przyszłego tygodnia już będzie, będzie szeroko w internecie, w mediach społecznościowych i fundacji i, i, i nie tylko. Będą informacje o forum, będą linki rejestracyjne, także zapraszamy, zapraszamy wszystkich gorąco, bo, bo mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze tego piętnastego czerwca, ale, ale na pewno będzie ciekawie, intensywnie, bo, bo ma, naprawdę tam agenda jest bardzo napięta. I, i, i bo chcemy po prostu dużo pokazać, więc, więc tutaj, e, tutaj myślę, że piętnastego czerwca Kórnik pod Poznaniem to jest to miejsce, gdzie, gdzie, gdzie tak naprawdę będzie to forum, tak naprawdę na gospodarstwie, które znajduje się w Pierzchnie, ale to tak bliżej jest Kórnik. Także tutaj zapraszamy i liczymy na to, że frekwencja będzie duża.
My się do tego zaproszenia przyłączamy i możemy obiecać, myślę, Państwu, że link, jak tylko będzie gotowy, pojawi się w, także pod tym filmem. Będziecie mogli Państwo się z tego miejsca także zgłosić. I co, do zobaczenia tam, bo my tam też się pojawimy z naszą kamerą, także będziecie Państwo mogli też relacje z tego wydarzenia zobaczyć także u nas. Panie Adamie, dziękuję serdecznie za rozmowę, udział w tym programie w kolejnym odcinku naszego rolniczego tematu. Państwa tradycyjnie zachęcam do tego, żeby nasz kanał subskrybować, udostępnić ten film, polubić, także skomentować. Na wszystkie Państwa pytania także postaram się odpowiedzieć. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Rolniczy Temat.
Dziękujemy bardzo.
Partnerem programu była Fundacja Terra Nostra.